Witamy w A K S S M S T V. Dzisiaj kolejny wywiad, tym razem z trenerem Dariuszem Nawrockim. Trenerze, pierwsze pytanie, które musi zostać zadane, bo przejawiało się tutaj najczęściej. Zadał je jako pierwszy tutaj jeden z rodziców, pan Adam Krupski. Czy to pan jest podobny do Jurgena Kloppa, czy to on jest podobny do pana?
Nie, zdecydowanie ja jestem podobny do Jurgena Kloppa.
A w takim razie, czy oprócz wizerunku też coś was jeszcze łączy?
Myślę, że yy, w wizerunku sympatia do klubu, w którym teraz Jurgen Klopp pracuje, gdzieś od, ma, od najmłodszych lat, jak sięgam pamięcią, pierwszy mój szalik, który dostałem od rodziców, to był szalik Liverpoolu i myślę, że jego osoba także jako trenera, gdzieś jego praca w Mainz, później w Borussii Dortmund, później przejście do Liverpoolu, gdzieś to cały czas yy, mnie interesuje i gdzieś właśnie w ten sposób, a to, że doszła też gdzieś yy, moja osoba jako podobna do niego, to tym bardziej yy, jest to no, na plus dla mnie.
Dobrze, to nasze kolejne pytanie będzie właśnie powiązane z tym, bo poprzedni tutaj trener, który miał już pierwszy wywiad, czyli Michał Baiński, pyta się, czy wzorujesz się właśnie na jakimś trenerze konkretnie, czy masz jakieś może słowa, które zapadły ci w pamięć któregoś z trenerów, na którym mógłbyś polecić tutaj i czy któryś z tych trenerów takich w wielcej piłce wywarł na tobie właśnie takie duże wrażenie?
Czyli pierwsze takie wrażenie, jako na mnie jeszcze zawodniku młodym, nieukształtowanym, było to w Widzewie, ale to powiem tak z podwórka łódzkiego, wywarł, zmienił całe moje podejście jakby do piłki, yy, zmienił, całkowicie wywrócił warsztat yy, trenerski, jaki do tej pory mieliśmy w drużynie. To był trener Włodzimierz Tylak, który przyszedł do nas przed takim sezonem mistrzowskim do Widzewa, w którym później z juniorem starszym zdobyliśmy medal Mistrzostw Polski brązowy. Całkowicie odmienił spojrzenie na piłkę, metody szkoleniowe, to i to takie było innowacyjne i naprawdę on tak już wtedy mnie tak zainspirował do tego, że gdzieś po tej przygodzie z piłką już tak naprawdę gdzieś tam wiązałem swoją przyszłość, mówię, w tym zawodzie, już na tym wczesnym etapie gdzieś tam jeszcze w zawodnikach w kategorii junior starszy już robiłem notatki, już sporządzałem sobie różne takie rzeczy, które naprawdę on wydawał się na tamten czas bardzo innowacyjne i on tak naprawdę wpłynął na mnie bardzo pozytywnie jako trener. A <clears throat> czy z tej wielkiej piłki europejskiej czy światowej, no to też przede wszystkim Jurgen Klopp, ale staram się też podpatrywać u różnych trenerów różne, różne metody, różne reguły, zasady, różne ustawienia, ale mówię, gdzieś od każdego gdzieś tak po trochu, ale w szczególności też gdzieś tam bardzo inspiruje mnie osoba Jurgena Kloppa poprzez takie podejście jego jako do drużyny i do całego funkcjonowania klubu jako człowieka, tak? Jego podejście do zawodnika, jego podejście do personelu, który pracuje w klubie, od osób sprzątających po osoby, które są w sztabie. To jest właśnie dla mnie takie inspirujące, że ta osoba po prostu tak sobie przygotowuje swoje środowisko do pracy, w którym czuje się moim zdaniem on komfortowo i chce, żeby te osoby, które pracują z nim, też się tak czuły. I ja tak samo staram się to robić i, i żeby po prostu przychodząc do pracy czuć się w tej pracy bardzo dobrze, komfortowo i te osoby, które ze mną pracują, które też pracują też na, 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 na naszą drużynę, na, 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 tutaj na nasze sztaby, żeby też czuły od nas po prostu tą, tą, tą chęć współpracy i ten szacunek do, za to, co wy, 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 robią dla nas.
Dobrze, Darku. Twoja przygoda z piłką zaczęła się od tego, że sam grałeś w piłkę nożną, tak? Czy z tego okresu pamiętasz jakąś rzecz, która ci utkwiła, która jest jakby z tobą do, po dzień dzisiejszy?
Tak, tak. To jest przede wszystkim to, że za kadencji trenera Oresta Lenczyka dostałem szansę powołania do szerokiej kadry Widzewa Łódź do Ekstraklasy i widzę wtedy, to jest też ostatni mecz do tej pory, który zagrał Widzew w europejskich pucharach. Dostałem po przegranym meczu u siebie z Pogonią Szczecin w Ekstraklasie trzy dwa. Pamiętam jak dziś ten mecz i wszedłem do pokoju trenera Oresta Lenczyka, bo mnie poproszono i, i, i tam była, miał być podany skład na wyjazd na Puchar UEFA, mecz rewanżowy na A S Monaco i gdzieś trener Lenczyk powołał mnie na ten mecz, także wielka sprawa, ma spełnione marzenia i gdzieś to cały czas będzie do końca życia, będę to pamiętał, bo to było coś na tam, tamtą chwilę, coś niewiarygodnego, móc przebywać wśród zawodników mistrzów, mistrzów świata, wicemistrzów świata, zawodników, którzy zdobyli, zdobywali puchary europejskie, także dla mnie jako młodego wtedy zawodnika, gdzieś człowieka nawet, ogromne przeżycie i pamiątka na całe życie.
Spodziewałem się takiej odpowiedzi, bo kolejne pytanie jest właśnie, z jakim najlepszym zawodnikiem, z którym pamiętasz, zagrałeś na jednej murawie?
Czyli gry to może nie było.
Ale przebywałeś, prawda? Byłeś na meczu, byłeś...
Myślę, że to był, to był ten okres, gdzie jak ja wszedłem do szatni Widzewa, to było dziewięciu reprezentantów kraju. I tak naprawdę taką osobowość i, i umiejętności piłkarskie na pewno Tomek Łapiński.
Super. Dobrze, to już wiemy, że troszkę w piłkę fajnie miałeś fajną przygodę, a powiedz mi, co w takim razie, jak to się stało, że trafiłeś jakby tutaj do zawodu trenera?
Czyli to był taki... Grałem, yy, skończyłem granie yy, yy, w trzeciej lidze w K K S Koluszki i tam w piątej kolejce przydarzyła się kontuzja, zerwanie yy, więzadeł krzyżowych kolana. Wiadomo, już założona rodzina, obowiązki, odpowiedzialność już większa już za, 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 za rodzinę, za to, żeby po prostu zapewnić im byt. I koniec kariery, gdzieś zaszycie się troszeczkę w fabryce Wikomax, mebli biurowych i gdzieś taka Decyzja, gdzieś tam brat zadzwonił do mnie i mówi, że Krzysiu Kaszuba, który teraz też pracuje cały czas nieodzownie w Młodym Widzewie, jakby zaproponował mi współpracę i żebym pomagał mu tak dwa razy w tygodniu prowadzić treningi z drużynami młodzieżowymi Widzewa i tak to się zaczęło.
Dobrze, a kiedy trafiłeś do nas, do naszej tutaj Akademii A K S S M S Łódź?
To było w, w dwa tysiące dwudziestym roku, z końcem czerwca kończyła mi się umowa w Widzewie Łódź. Gdzieś nadszedł czas rozstania, nadszedł czas szukania nowych wyzwań, now-, z nowego środowiska, myślę, że na pewno dla rozwoju dla mnie. No i gdzieś tam spotkałem na obiekcie S M S-u Marcina Maćkowiaka, który zapytał mi się, co tu robię, a nie ukrywam, że byłem tutaj też na rozmowie z trenerem, z trenerem dyrektorem Dawidowskim z U K S-u i zapowiedziałem to do Marcinowi. Marcin mówi, słuchaj, postaram się umówić spotkanie z prezesem Piotrkiem Stępniem. Spotkaliśmy się, rozmowa była krótka, konkretna, z której jestem zadowolony do dziś.
Prowadziłeś kilka zespołów już tutaj w A K S-ie. Z którym zespołem najlepiej Ci się pracowało dotychczas? Bo powiedzmy, że pracowałeś i ze starszymi rocznikami, z seniorami tutaj na zewnątrz, z którymi mieliśmy współpracę z liderem Włocławek. W tej chwili z młodszymi dziećmi pracujesz, prowadziłeś jeszcze grupy też naborowe. Ty, jakbyś miał wybrać, gdzie, gdzie tutaj czujesz się najlepiej?
Znaczy, <clears throat> przede wszystkim każda ta praca z każdą drużyną, y, którą tutaj prowadziłem, na pewno dała mi dużo doświadczenia. Y, przychodząc tutaj, pracowałem y, w sztabie z Marcinem Maćkowiakiem przy dwa tysiące siódmym roczniku. Y, później też, tak jak tutaj wspominasz, była grupa naborowa dwa tysiące, certyfikacji dwa tysiące dziewiąty rocznik. Duża, duża dla mnie też szansa dana przez, przez zarząd prowadzenia drużyny A jeden, która wtedy walczyła o makroregion. Niestety ten przegrany ostatni mecz remisowy nie dał nam tego awansu. Później mega, mega dla mnie yy, takie wyzwanie i też, też jakby przez zarząd obdarowanie zaufaniem, ten, tak jak powiedziałeś wcześniej, ten yy, projekt Lideru Włocławek. Nie było to dla mnie yy, łatwy czas, gdzieś yy, piłka seniorska, ale na tej bazie tego trzy, tych trzech miesięcy na pewno zebrałem ogromne doświadczenie, które gdzieś na pewno będzie procentowało. Gdzieś zobaczyłem, z czym się je ta piłka seniorska, jak do tego trzeba podejść, jak do tego trzeba być też przygotowanym i na pewno to będzie procentowało i już myślę, że procentuje gdzieś tam w pracy. Później rocznik dwa tysiące cztery, też niełatwy okres, ale też kolejne doświadczenie i teraz tak naprawdę rocznik dwa tysiące osiem od roku, od półtora już można powiedzieć roku, gdzieś też jakiś yy, dała mi szansa za, zaistnienia w projekcie C L J-ki. Myślę, że w tym roczniku gdzieś na bazie tych wszystkich doświadczeń, tego wszystkiego gdzieś tutaj ta praca yy, ze sztabem, którym też yy, mamy tutaj Jasiek Nizioł i Kuba Rychlik, najbardziej mi odpowiada, najbardziej się tutaj odnajduję na ten moment.
Pojawiła się nazwa Centralna Liga Juniorów, zatem musimy zapytać o parę rzeczy.
Czy byłeś przygotowany ty jako trener na taki poziom? Czy coś się zaskoczyło w tej pracy? To jak ta liga wygląda, to jak się odbywają, cała ta otoczka?
Znaczy, mm, yy, czy byłem przygotowany? Dostałem yy, mm, tą możliwość jakby rok wcześniej przygotować się do tego wszystkiego. Marcin Maćkowiak, prowadząc rocznik dwa tysiące siedem, funkcjonował w tym sezonie w takim naszym tym przygotowawczym w Lidze Centralnej Juniora U piętnaście. Miałem tę możliwość już, byłem też, miałem tą możliwość, dziękuję też za to, że mogłem uczestniczyć w sztabie w niektórych meczach, sam też chciałem zobaczyć, uczyć się tej ligi, jak to wygląda i, i myślę, że <clears throat> też z tym wszystkim, tym całym okresem, czym bliżej tej ligi, też bardziej się tego też uczyliśmy. Nie? Myślę, że też przez początkowe nawet mecze tą ligę tak naprawdę też pozna-, poznajemy, poznawaliśmy. Tak naprawdę ta liga cały czas nas, nam, nas czymś zaskakuje. Okres przygotowawczy, też pierwszy taki okres w tak krótkim czasie, całkiem prawie pół drużyny nowej, ciężki okres, yy, dużo rzeczy chciało się zrobić, by się chciało wszystko zrobić, a ten czas niby pięć tygodni, pięć mikrocykli, ale naprawdę szybko nam zleciało. Cały czas na, na kolejne mecze, cały czas nauka zespołu, poznawanie zespołu, pięć, niełatwy okres, pięć meczy sparingowych przegranych, z każdego meczu wyciągaliśmy inne wnioski, mieliśmy znów burzę pomysłów w sztabie, nad czym pracować, żeby to poprawić. No i gdzieś to na, w lidze zaczęło też to funkcjonować, ale znów ta liga cały czas jest taka nieprzewidywalna, że naprawdę każdy z każdym można, może wygrać, każdy z każdym gra też, y, stara się zmieniać te, te systemy, to wszystko, że naprawdę fajne, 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 fajne też doświadczenie dla mnie jako trenera i mówię, ja myślę też uważam, że trener to tak samo cały czas czegoś musi się uczyć, cały czas poznaje nowe, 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 nowe doświadczenia i, i cały czas musi być z tym też na bieżąco.
Podzieliłeś się tutaj naszymi przemyśleniami swoimi odnośnie tego sezonu C L J U piętnaście, bo gra się tak naprawdę dwa sezony w ciągu roku, tak, bo to jest mecz i rewanż w rundzie jesiennej, mecz i rewanż w rundzie wiosennej. Na tę chwilę wydaje się, że zapewniliście sobie pozostanie na kolejny sezon w C L J U piętnaście. I jak oceniasz potencjał tego zespołu? Tutaj jeden z Twoich kolegów trenerów, Mateusz Dzięgielewski, pyta się, czy takie wyniki, które osiągacie, pozwalają realnie myśleć o walce o medale Mistrzostw Polski. Przypomnijmy, że w tej pierwszej rundzie jesiennej nie ma gry o Mistrzostwo Polski, jest tylko tabela, natomiast w tej drugiej części zwycięstwa jednej z czterech grup gra w fazie jakby finałowej tutaj o medale Mistrzostw Polski.
Myślę, że potencjał zespołu jest naprawdę bardzo duży. Spotkała się tutaj grupa naprawdę fajnych chłopaków, fajnych zawodników, którzy naprawdę sami sobie jasno określiliśmy cel, nawet tutaj na, na spotkaniu zarządu czy coś, gramy o jak najwyższe miejsce w lidze. Tak? Po to się gra w piłkę, chce się wygrywać, wchodząc na boisko, Ta grupa, ci chłopcy, my jako sztab, my jako tutaj cały, cały klub, zawsze będziemy grać o, o zwycięstwo i jeżeli będziemy te mecze wygrywać, dlaczego mamy nie zdobywać medali Mistrzostw Polski? Wiadomo, jest też pokora, jest też praca, wiemy jakie mamy, jakie mamy problemy, nad czym trzeba pracować, ale my musimy grać o zwycięstwo i dlatego jeżeli będziemy wygrywać, dlaczego mamy nie bić się o, o, o medale, ale mówię, to jest wszystko, mówię, musimy naprawdę dobrze jeszcze, dużo, dużo jeszcze popracować nad tym wszystkim.
Twoi zawodnicy tutaj pytają się oczywiście, kto najlepszy, kto najgorszy w drużynie. Jak byś tutaj ocenił? Czy chciałbyś indywidualnie teraz oceniać?
Nie, nie, jeszcze tak jak mówisz, runda się nie skończyła, ta jesienna, jeszcze jest perspektywa, cała runda wiosenna, ale nie chciałbym tutaj kogoś wyróżnić, kogoś pominąć. Myślę, że tak jak powiedziałem wcześniej, dość mega fajny kolektyw, fajna grupa, których cieszą zwycięstwa i oni chcą co kolejny mecz wygrywać. Te, te zwycięstwo, tak samo jak dla mnie, dla trenerów, dla sztabu, smakuje za każdym razem inaczej. Mamy teraz wprowadzony taki, taką regułę, że trenerzy robią challenge. Mamy przedstawić po każdej wygranie układ taneczny. Jeden już wykonaliśmy, jeden ma, i nad jednym cały czas pracujemy. My myślimy, że teraz taka bomba to będzie ten trzeci na Legii.
Tak, bo tu właśnie miałem kolejne pytanie od twojego asystenta Janka Nizioła. Czy masz przygotowane układy taneczne, ale widzę, że sam już rozwinąłeś ten temat, także do tego nie będziemy wracać. Uczciwie, jak oceniasz dotychczasowy postęp zespołu? Dlatego, że przypomnijmy, że z tą drużyną jesteś właśnie już od dłuższego czasu, awansowałeś z nią od, z Ligi Okręgowej do drugiej Ligi Wojewódzkiej, później z drugiej Ligi Wojewódzkiej do pierwszej Ligi Wojewódzkiej i dzięki temu, że nasza drużyna starsza utrzymała C L J, grasz w C L J. Także masz pewien przegląd, jak ta drużyna już funkcjonuje w kilku sezonach. Masz tak naprawdę no, już dobre mecze za sobą w Centralnej Lidze. I teraz pytanie.
No, tak naprawdę ta drużyna, bardzo jesteśmy zadowoleni z tego, że część tych chłopców nie miała możliwości funkcjonowania w pierwszej lidze wojewódzkiej, a gra w C L J C i w tej C L J C sobie dobrze radzi. Są to zawodnicy podstawowi. To jest prawie w niektórych meczach wychodzi pół, pół, pół składu z tych chłopców, których mieliśmy w okręgówce i w drugiej lidze wojewódzkiej. To świadczy o tym, że, że ten zespół się rozwija, że, że, że te osoby, które przychodzą nowe do nas, podnoszą tą, ten, tą jakość tego zespołu, podnosi się środowisko dla ich rozwoju, a to jest najważniejsze, że staramy się stwarzać im te, w cudzysłowie mówiąc, trudne środowisko, czyli te dla nich takie optymalne. To samo w lidze Centralna Liga Juniorów nam daje, te środowisko meczowe jest bardzo trudne, dlatego oni się przez to rozwijają. Jako zespół pięć tygodni w okresie przygotowawczym, pięć porażek, w tych sparingach. Fajnie, że z mocnymi przeciwnikami, bo to jest zespołami z C L J. W każdym meczu gdzieś naprawdę dużo pracy analitycznej, szukanie, przedstawianie im błędów, poprawianie tego wszystkiego. I to gdzieś nam progresowało, że drużyna cały czas się, się, się rozwija i ona się będzie rozwijała, bo naprawdę, jak mówię, no ci chłopcy chcą wygrywać, nie? Chcą wygrywać, fajnie się czują w swoim środowisku i ich to nakręca. Nie ukrywajmy też, że też na pewno będziemy szukać jakichś tam wzmocnień po to, żeby jeszcze bardziej ich zabodźcować, żeby jeszcze stworzyć im jeszcze, jeszcze lepsze środowisko dla rozwoju. A drużyna naprawdę cały czas się rozwija i myślę, że z meczu na mecz yy, yy, będzie wyglądało to lepiej i mówię, no idziemy w dobrym kierunku.
Tak jak mówisz, praca i pokora to jest najważniejsze, jeżeli chodzi właśnie tutaj o sport młodzieżowy i generalnie o sport, bo nigdy nie wiadomo, co się stanie, ale cele trzeba sobie stawiać wysoko. Czy jesteś w stanie sobie wyobrazić w tej chwili, wiadomo, nie skończyliśmy jeszcze tej, tego sezonu, że w kolejnym sezonie C L J U piętnaście, czyli w rundzie wiosennej, waszym celem będzie gra o Mistrzostwo Polski?
No zrobimy wszystko, żeby do tego doszło, żeby chcemy do tego dążyć.
Dobrze, to teraz rozróż, troszkę rozluźniając atmosferę, jest pytanie od jednego z naszych byłych trenerów, Dawida Wnuka. Czy w takim razie y, ogolisz się na łyso, jeżeli osiągniesz taki duży cel?
Jeżeli to ma gdzieś tam <laughs> pomóc i zmotywować zawodników, nie mam z tym żadnego problemu.
Dobrze, y, idąc dalej tutaj, Dawid widzę, że bardzo Cię lubi. Y, wymień jedną wadę i jedną zaletę swoją, taką, która uważasz, oczywiście nie mówimy o życiu prywatnym, tylko mówimy o jako tutaj pracy trenera, którą byś powiedział, że uważasz, że to jest na wysokim poziomie, a coś, nad czym jeszcze pracujesz i, i nie do końca jesteś zadowolony jeszcze.
Zacznę od tej może mojej wady. Jestem dość bardzo taki niecierpliwy pod względem zachowań i nawet procesu szkolenia. Chciałbym, żeby to wszystko było szybciej. Chciałbym dużo rzeczy robić od razu. Wiem, że tego się, uczę się też tego i wiem, że tego się od razu nie da wszystkiego zrobić, że to jest proces. I po prostu wynika to też z mojej takiej charakteru, że no, jestem człowiekiem dość ambitnym i po prostu chciałbym, żeby to już teraz tutaj gdzieś to fajnie funkcjonowało, żebyśmy tu robili, żeby oni robili przede wszystkim ten rozwój indywidualny szybciej to i żeby to później przekładało się na rozwój drużyny, ale wiem, że w piłce po prostu trzeba troszeczkę czasu na to wszystko, żeby po prostu tym bardziej gdzieś tam na etapie szkolenia tych młodych, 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 młodych zawodników. Także to myślę, że to jest taka moja jakby wada, zbyt może pobudliwy, gdzieś ekspresyjnie reagujący na boisko, ale to taki też mam naturę, tak, tak, taki po prostu.
Ale miała być jedna wada, wejdę Ci słowo, przepraszam, że przeszkodzę, bo widzę, że się rozkręcasz w tym temacie, a zaleta jedna?
Okej. Dobra. <laughs> Zaczynam. Myślę, że pracowitość.
Świetnie. No dobrze, to teraz już na koniec, żeby już, tak jak mówiłem, rozluźnić troszkę taką y, atmosferę, to jeszcze dwa takie pytania. Pierwsze to jest takie, jakie jest Twoje hobby poza piłką nożną? Czy w ogóle masz coś takiego?
Gdzie jesteś w stanie się jakby wyłączyć też, wiadomo, że praca trenera jest bardzo tutaj stresowa, stresogenna i angażuje jakby mnóstwo czasu też rodzinnego. Czy masz coś takiego, co, co, co poza, poza piłką nożną cię angażuje?
Jak napomniałeś, tego czasu dla rodziny jest mało. Każdą wolną chwilę uwielbiam spędzać z rodziną. Mamy córkę, mam syna, mam psa haskiego, uwielbia spacery, spędzamy każdą chwilę razem. Poza tym, jak jest czas, dobry film, no i jakąś książkę historyczną, bo też mam takim moim konikiem jest historia, także lubię poczytać, interesuję się historią, ale przede wszystkim miło spędzany czas z dziećmi, z żoną. Córka gra też koszykówkę, wyjście na boisko, pograć z nią, chociaż umiejętności nie ma za dużych, ale coś tam zawsze podziałamy razem.
Na sam koniec mały taki quizik, ponieważ zbliżają się Mistrzostwa Świata w Katarze. Ty nie chcesz oceniać swoich zawodników, ale warto by było dać im mniej więcej namiastkę tego, jakimi zawodnik chciałbyś, żeby oni byli. Dlatego chciałbym, żebyś wymienił taką jedenastkę zawodników według ciebie idealnych. Takich, których ty byś dzisiaj wziął do zespołu, gdybyś mógł. Tak jak niektórzy grają w FIFA dwadzieścia trzy, wybierają sobie zawodników, ale takie po prostu jednostki, jakie ty byś wybrał, czyli chciałbyś takiego bramkarza o takim profilu. Żebyś się zastanowił się, zakładając, że my tutaj w Akademii takim głównym naszym ustawieniem jest jeden cztery trzy trzy, tak, żebyś wymienił po prostu taką jedenastkę.
No ciężko będzie mi teraz tak szybko z głowy wymienić.
Najlepszy.
No,
To jedziemy, ja pomogę. Bramkarz. Jeden, nie dwóch, nie trzech, bo już widzę, tak.
no ja, za, ja zawsze, zawsze byłem gdzieś tam mm, fanem no, gry, gry, gry yy, bramkarza, który też potrafi grać nogami, chociaż są dużo ekspertów mówi, że bramka jest przede wszystkim od bronienia, ale jeżeli doda to wartość dodatnią, gra nogami, czyli Neuer.
Okej. Dalej, jedziemy linia obrony. Lewy obrońca.
Nie. Ciężko mi teraz tak szybko gdzieś tam znaleźć. No.
No, oglądasz Liverpool, oglądasz Manchester City, oglądasz Bayern Monachium. Patrz na te najlepsze kluby, a może gdzieś w Ekstraklasie jest Darek Nawrocki, młody, który...
A może, może... Nie, ciężko mi tak określić teraz, tak wolałbym może powiedzieć, jaki profil bym zawodnika bardziej chciał.
Właśnie nie, konkretnie osoby, bo dla młodzieży jest ważny też taki motyw wzrokowy, żeby zobaczyć, tak, kogo. A środkowych obrońców może, będzie łatwiej.
Nie za bardzo mówię.
Widzę, że nie idzie tutaj. No dobrze, to inaczej zróbmy. To oprócz bramkarza trzech dowolnych piłkarzy, których y, uważasz za najlepszych w swoim fachu.
No, na pewno dziewiątka, bo będzie Robert Lewandowski. Za to, jakim jest zawodnikiem i który cały czas dąży do, do, do swojego rozwoju i, i ten rozwój naprawdę, nieważne w którym wieku, widać, że zawsze można coś poprawić. I za to, że po prostu moim zdaniem jest najlepszą dziewiątką. Eee, jedziemy dalej, tak? Jeszcze drugi piłkarz na tą chwilę.
Drugi piłkarz taki.
Chyba taki bym wyróżnił.
No nie sądziłem, że tobie może być tak trudno wymienić piłkarza.
Trudno, bo jest ich tylu, że i mówię, no gdzieś podejrzewam, patrzę na nich, wszystkich obserwuję, ale gdzieś tam zawsze mam tam takie swoje tam dziwne przemyślenia.
To znaczy tak, mamy bramkarza, mamy napastnika, to pomogę Ci obrońcę i pomocnika wymienić w takim razie, żeby zawęzić.
Chyba ze skrzydłowego Salaha.
Ok, i obrońca.
Za charakter i, i też z jakiej ligi tutaj wyszedł i też co w piłce osiągnął, myślę, że Kamil Glik.
Dobrze. I ostatnie pytanie, kto w takim razie wygra w Katarze?
Kto wygrał? Francja.
Dziękuję bardzo, Darku, za poświęcony czas dla naszej telewizji. Czy ty chcesz coś dodać jeszcze na koniec?
Nie, również dziękuję i zapraszam wszystkich na oglądanie meczy, na, na nasze obiekty, na wszystkie grupy młodzieżowe, na czwartą ligę, na nasze mecze. Przychodźcie, oglądajcie nas, wspierajcie. Pozdrawiam.
Dziękuję, Darku. Do zobaczenia.
Do zobaczenia. Nie no, lipa z tym, tym. Możemy to wyciąć?
Co?
No to z tymi, tymi. No ja nie znam piłkarzy tak to bardzo. No.